Siemanko, witajcie na moim kanale. Weekendzik się zbliża, czyli oczywiście dla mnie największy czas pracy. Zwłaszcza, że teraz w sobotę dużo rodzin przyjeżdża tutaj oglądać ten dom. Dzisiaj akurat przyjeżdża jedna, która tutaj zostaje na noc. Dlatego standardowo posprzątałem, ogarnąłem wszystko, przygotowałem drewno, żeby tutaj było fajnie ciepło, powłączałem wodę i tak dalej. Ale temat dzisiejszego odcinka jest trochę inny, ponieważ... Aha, nie przejmujcie się, jest tutaj trochę ciemno, nie mogę włączyć prądu, ponieważ poprosiłem pana elektryka, robi mi tam przepięcie instalacji w tamtym domu, bo robię tam, jak widzieliście w ostatnim odcinkach. Znaczy nie, no nie widzieliście, no bo w sumie no nie chcieliście widzieć, bo kiedyś pytałem się, czy chcecie, to nikt nic nie mówił, więc nie nagrywaliśmy dosyć dużo prac, które były wykonane w ostatnim czasie w tamtym domu obok, ale później stwierdziliśmy, że będziemy nagrywać, dlatego założyliśmy nową playlistę, czyli remont domu. Ja idę działać i widzimy się w tamtym budynku. Janusz, chodź tu Janusz, pokaż się.
Albo nie mam tego, paliwa nie mam. Widzisz, u mnie jest tafla, jest...
No został kawałek jeszcze, ile z półtora metra.
Czyli po po prostu możesz piłeczkę grać, tylko z netem coś.
No fajnie tak.
I trawy nie ma, no.
Luksus.
Dzieciaki ile mają?
Profesjonalne rusztowanie.
Jeden szesnaście, drugi trzynaście.
No to kurde.
Skończona.
Stolik, żeby dobrze wchodzić.
To bajka taka dla dzieciaków, to co im więcej potrzeba.
Kurde, luksus.
I pobawić się i po... Nie.
Dobra, murujemy dalej. Murujemy dalej, bo zostało kawałek. A dzisiaj pasuje to skończyć. Cieplutko nam tutaj. Piec dmucha. Jest co robić. Tu macie temperaturę na wylocie tymi kominami dwoma. Jest to ponad dwieście czternaście stopni. Więc no jest, uwierzcie mi, że tam gdzie dmucha, na tamtą część budynku jest tam bardzo gorąco.
Widzicie, co robi temperatura? Trzeba to owinąć jeszcze raz, ale jak już wyjdziemy z kotłowni, to zabezpieczymy tak porządnie, bo będziemy rozpinać to i będziemy robić jeszcze jeden nadmuch. Prawdopodobnie będzie szedł jakoś nad drzwiami, schodził w dół i puścimy go tym razem od dołu. Zrobimy tak dosyć ciekawie następną opcję nawiewu, że wentylatory będą dmuchać od góry, w sensie będą zbijać ciepłe powietrze na dół, będą mieszać, a ciepłe będzie wypuszczane od dołu. Zrobimy odwrotnie niż jest tam. Tam musieliśmy dać od dołu, a czy tam musieliśmy dać od góry i od góry są wentylatory. A tam tu będą wentylatory od góry, a ciepłe od dołu. Jak po domówkach. Będzie taka cyrkulacja. Dobra, murujemy, bo trzeba to dzisiaj skończyć. I no, trzeba nagrać film dla wspierających oczywiście, bo obiecałem. Prawie gotowe. Prawie gotowe, ale niestety nie mam jak tam dojść do góry. Dlatego stwierdziłem, że jako że jest sobota, godzina chyba dziewiętnasta, to już nie będę kombinował. Tylko ten kawałeczek sobie dokleję. Po niedzieli zamówię karton gipsy i od razu trzeba tą ścianę okleić. Aczkolwiek nie wiem, bo cegła ogólnie to mi się podoba i zastanawiam się jeszcze, czy ją będę oklejał, czy nie, bo w środku to raczej zostanie taka, jaka jest, bo będzie pasować do komina, taki fajny klimat. Więc możecie napisać w komentarzach, co wy na to, czy byście okleili sobie, czy, czy po prostu tak zostawili. Może zagruntować albo odświeżyć, żeby taki był mocny, intensywny kolor tej cegły. No, osobiście to mówię, to jak chodzi o kotłownię, no to mi się bardzo podoba. Fajnie to wyszło. U góry zacząłem dawać pustak, bo niestety no ciężko jest to wciągać do góry tą cegłę, zwłaszcza że jest taka drobnica, i układać ją. Ewentualnie tutaj gdzieś było dawane na, do wiązania i tu jest do wiązania z murem. Zrobiliśmy takie dosyć mocne, mocne powiązanie tego wszystkiego. Dobra, zobaczcie z drugiej strony i wystarczy na dzisiaj. A resztę zobaczycie w kolejnym odcinku, jak już to skończę, jak ta ściana wyszła. Jak chodzi o ogrzewanie tutaj tego tyłu, bo w przód widzieliście, że jest nadmuchowy tymi srebrnymi rurami z izolacji, z wełny idzie. I tu jest środek pusty. Ten środek jest przygotowany po to, że ona przejdzie gdzieś tędyk, tędyk, tędyk. Tu zejdzie na dół ta rura.
I tutaj zostanie gdzieś przekuta na drugą stronę, przebita. Po prostu zrobimy odwrotnie ogrzewanie. Tam było od góry, tu zrobimy od dołu i od góry damy wentylatory. Coś takiego, ale to zobaczycie, jak będziemy to łączyć, bo to na pewno się wydarzy już niedługo, bo teraz biorę się ostro za ten dom, więc odcinki z tamtego domu muszą na razie poczekać. Prawdopodobnie podbitka musi też poczekać. Tak wyszło z tej strony. Rusztowanie Janusza. Oczywiście na pewno jeden komentarz będzie, to może sobie... O, to sobie zobaczycie. Tak wygląda rusztowanie Janusza, czyli pustaki, deski, pustaki i tam deski były, ale ściągnąłem, bo zbyt bardzo się chwiało, dlatego w sumie tej góry nie zrobiłem, bo no już trochę było jednak niebezpiecznie, bujało się za bardzo. Dlatego to sobie odpuściłem. Na spokojnie odpocznę po niedzieli i zacznę tutaj działać dalej. W sumie to dużo odpoczynku nie mam, bo jeden dzień. Z tej strony wyszło tak. Tu jest powiązanie, tu jest powiązanie. Standardowo paczka styropianu musi być. Więc nabiera wyglądu. Zobaczycie za kilka dni, jak to nabierze prawdziwego wyglądu, jak już się to skończy, da się karton gips, połączy się, wszystko pomaluje, nabierze ekstra wyglądu. Odnośnie tej ściany, ona dostanie elewację, w sensie styropian, klej, siatkę. Zobaczycie już niedługo, jak się to zmieni. Oczywiście okablowanie jest w trakcie kończenia, bo tutaj to akurat robi elektryk z uprawnieniami, bo jak chodzi o schodówkę, to trochę słabo się z tym czuję, dlatego stwierdziłem, że niech on to zrobi, więc jest podpięcie z jednej, podpięcie z drugiej. Czyli po prostu taki dosyć mocny remont w tym domu się dzieje. Mamy pięć miesięcy na wykonanie tego wszystkiego do stanu takiego, że można tutaj przyjść i się pobawić. Dlatego o tym porozmawiamy na yy, o tym porozmawiamy w filmach dla wspierających ten kanał, ponieważ chcemy Wam powiedzieć już tak naprawdę, czym się zajmujemy i co planujemy zrobić w tym dużym domu oraz po co wybudowaliśmy ten mały dom. Dlatego o tym się dowiecie, ale to tak jak mówię, prawdopodobnie już od poniedziałku ruszą pierwsze filmy dla wspierających, w którym się po prostu, w którym, w którym będziecie wiedzieć wszystko. To, co Was interesuje od dłuższego czasu. A oczywiście osoby na podstawowym kanale, czyli na tym, którym jest teraz. Nie przejmujcie się, nie obrażajcie się, po prostu chcemy zrobić takie grono osób zainteresowanych naszym życiem i tym, co robimy. Jeżeli po prostu będzie wszystko w porządku, to te filmy normalnie będą wrzucane dla, zamiast dla wspierających, normalnie będą wrzucane na publiczne, więc um, będzie wszystko ok. Ale tak jak mówię, na razie musimy zrobić coś takiego, ponieważ chcemy coś sprawdzić, yy, ale co, no to Wam powiem po prostu na odcinkach w poniedziałek. Dobra, ja się z Wami żegnam, bo już mnie chrypa znowu łapie, bo jest wieczór, jest dziewiętnasta, jest sobota, więc najwyższy czas iść zobaczyć co tam, zwłaszcza że dzisiaj przyjechała taka fajna, super rodzina do nas, do tego małego domu i muszę Wam się przyznać, że tam podczas nagrywania filmu możecie zobaczyć twarz chłopaka, który dzisiaj jest u mnie gościem i przyszedł do pomocy, jak zobaczył, że muruje, i stwierdził, że nie będzie siedział bezczynnie, tylko przyjdzie do pomocy, więc dziękuję Ci bardzo.
Masę dzisiaj świetnej roboty odwaliłeś, bez Ciebie bym tego nie zrobił, więc pozdrawiam Ciebie. Musiałbym sprawdzić, skąd byłeś, ale bo mówiłeś, żeby pozdrowić swoją miejscowość. Czekajcie, zaraz zobaczę, żeby nie było. Żeby nie było, gdzieś mam w telefonie. Ale to dobra, to najwyżej napiszę Wam, tutaj pod spodem będzie, kogo tam pozdrawiamy jako miejscowość. Dobra, dzięki za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli Ci się podoba ten kanał, oczywiście możesz go zasubskrybować, bo już niedługo zobaczycie bardzo fajną, ciekawą tematykę remontu domu, a to był początek właśnie z tego remontu, a zobaczycie teraz, jak to się wszystko będzie zmieniać krok po kroku i jak my to wykonujemy w sposób taki, że w prosty sposób, może tak, w prosty sposób, żeby coś fajnie wykonać i fajnie zrobić. Dzięki, na razie, uciekam, cześć.